Słuchajcie mnie, od wielu miesięcy, tak po ukończeniu osiemnastki, zauważyłem, że więcej zarabiam pieniędzy poza internetem. I gdybym y, oddał się tylko internetowi i nie robił moich interesów, zarabiałbym nie dużo więcej. Może na przykład z internetu bym zarobił 50 tysięcy miesięcznie, bo więcej nie, bo wiadomo w jednym miesięcu zarobisz 100, w drugim 10 i się wyrównuje, statystycznie 50. A normalnych interesach zarabiam miesięcznie no 30 tysięcy minimum po ukończeniu pełnoletności, bo teraz mam więcej jakby. No mogę robić więcej niż wcześniej. Wcześniej miałem wiele ograniczeń prawnych, rodzinnych i tak dalej. I ogólnie no. Tak naprawdę YouTube w tym momencie przeszkadzał mi tylko, gdyż ja mówię o tym, że zarabiałbym 50 tysięcy miesięcznie z YouTube'a, gdybym już osiągnął na YouTube sukces, a tego sukcesu jeszcze naprawdę nie osiągnąłem i na razie moje zarobki z internetu są naprawdę małe. Więc przez to wszystko no, tak naprawdę żyło mi się, żyło mi się ciężko, gdyż musiałem robić i YouTube'a i biznesy naraz, bo nie chciałem jakby oddawać się w pełni YouTube'owi, poświęcić mój, mój rok życia, więc dzieliłem to z tym na pół i w tym momencie zdecydowałem, że odchodzę z tego YouTube'a i powiem Wam tak, na YouTube w tym momencie będzie jeszcze ciężej w kilka następnych lat. Będzie naprawdę y, ciężko się przebić. Ja się przebiłem, ja bym, się, ja bym zrobił tak, że mi się by udało mieć jakby dużo z tego pieniędzy i tak dalej, tylko że po prostu ja w tym momencie y, dostałem bana na YouTube. Więc dopóki się jakaś nowa platforma nie, nie pojawi, dopóki nie będę miał nowej bębki salonu, raczej nie będę nic nic tutaj nagrywał. Też, za, też jakby jestem świadomy tego, że przez to, jakie potem prowadzę życie, dużo tracę też takich, takich normalnych rzeczy, takich wrażeń życiowych. Też jakby dużo osób zna moją prawdziwą twarz, bo jakby w internecie pokazuję prawdziwą twarz, dużo osób wie, że jestem taki, jaki jestem. A wiem, że nie będąc taki, jaki jestem, raczej by mi się w ogóle nie udało. Zrobić tak, żebyś Ty ten film oglądał, więc no właśnie W tym momencie uważam, że Aktualnie nie mówię stop mojej karierze Instagram będzie, filmów nie będzie, postów nie będzie, co się u mnie dzieje nie będzie Ale będę dalej się tutaj po... Ale będę dalej na świecie, w Polsce Otwieram teraz yy, mafię bo w każdy wie jak kurwa nie zarabiam legalnie, tak? Teraz będę działał jeszcze bardziej nielegalnie. Za pół roku jakby dużo osób już o mnie zapomni i będę wtedy mógł już kurwa naprawdę robić takie rzeczy, jakich nie robiłem nawet teraz, a już dużo zarabiałem. Będę mógł normalnie wiać dziewczynom jakieś bajki, historyjki, kurwa, że co ja to nie jestem. Będę ruchał uchał pięć naraz, bo no, naprawdę jestem taki, że jestem to zdolny. Z tego, że dzięki temu już nie będę popularny. Też jakby zawsze moim takim marzeniem było być popularnym. No i tak naprawdę wielokrotnie na ulicy będąc aktualnie mówią do mnie, o kawiak hejk mogę zdjęcie, takie rzeczy to było, to, to życzyłem takie coś kurwa poczuć, nie? I poczułem, więc fajnie bardzo. Y no i co? No i ogółem, no to tak podsumowując, myślę, że 5 lat jeszcze mnie nie będzie. Za 5 lat pewnie już będą inne platformy. Wtedy może wrócę, wtedy będę już dużo starszy, będę miał już bardzo dużo pieniędzy, pewnie będę miał pewnie was z 3 domy, z 10 samochodów luksusowych. Wtedy do was wrócę, a na ten moment muszę się, się z wami pożegnać. Było fajnie. Nie, nie żałuję, tak szczerze. Jest zajebiście. I co? I trochę ciężko, tak? Bo jakby codziennie te, te story robiłem przez rok. Ciężko jest z tym rozstać, ale to w sumie na, na dobre mi wyjdzie, gdyż i tak z tego nie zarabiam i to jakby marnuje mój czas, tak naprawdę. Przez to nie zarabiam, bo jestem znany, przez to nie mogę sobie ruchać tak dupek jakbym chciał. Ponieważ wiedzą po chwili, o to ten kurwa kawiak, o to nie, nie, nie. A tak to bym taki mógł rzeczy robić, jakie, jakie wam się nie śniły. Ale nie mówię stop do końca życia, życie mamy jeszcze całe przed sobą. Czy ty masz teraz 20 lat, czy 10, czy 15, nieważne. Życie przed tobą jeszcze będzie całe, więc yy, jeszcze masz pewnie 60 lat życia. Ja jeszcze tutaj wrócę i jeszcze zrobię takie rzeczy za parę lat, że znowu sobie... Nawet jak nie będziesz tu wchodził, dasz mi unfollow, nie będziesz tu wchodził, nie będziesz o mnie pamiętał, bo po prostu wypadnę ci z głowy, to uwierz mi, że za 5 lat zrobię taką rzecz że kurwa wszystkie media znowu będą pierdolić i szybko sobie przypomnisz, wtedy sobie przypomnisz też o tym filmiku i wtedy będziemy już działać o wiele lepiej, o wiele, lepszym, o wiele lepszym budżecie, tak. Bo ja tak naprawdę nie chciałem nigdy pieniędzy z internetu, bo ja umiem zarabiać pieniądze, zarabiam pieniądze lepiej niż więcej i lepiej niż w internecie bym zarabiał. To nie chodzi mi o pieniądze, mi chodzi o to, żeby po prostu być tutaj i już swój cel osiągnąłem. YouTube mi to uświadomił, że ten pan na YouTube uświadomił mi to, że nie muszę tu już być, że to już jest właśnie ten koniec, który miałem osiągnąć, że to jest już ten maksimum. W sumie no, nawet byłem w każdej telewizji w Polsce, więc fajnie, fajnie jestem z siebie dumny. Tak więc no, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Jest dobrze, będzie dobrze. Wrócę. Nie odfollowujcie Instagrama, bo. Może kurwa raz na pół roku coś tu wrzucę, jakieś nowe kurwa Ferrari. Sparte, trzymajcie się. Pozdrawienia z Malediwów. Nowe szoty, najlepsze szoty w internecie.